Witamy Was serdecznie, z tej strony Bogdan i Beatka. Jedziemy do Palenicy Białczańskiej, gdzie zostawimy samochód, a następnie udamy się do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich.
Dojechaliśmy do parkingu Palenica Białczańska, Morskie Oko Parking. Tutaj miejsce parkingowe dla samochodu osobowego kosztuje 30 zł, a wejście do Parku Narodowego Tatrzańskiego kosztuje 5 zł bilet normalny, 2,50 bilet ulgowy. Tak jak widzicie, 10 zł za dwie osoby dorosłe zapłaciliśmy. Tutaj macie cały cennik, zatem można ewentualnie grupowo także tutaj wejść i cena jest troszeczkę niższa. Na samym początku całej wyprawy oczywiście zapoznajemy się z mapą i zasadami obowiązującymi w Tatrzańskim Parku Narodowym, a tych zasad troszeczkę jest i warto ich oczywiście przestrzegać. Należy pamiętać, że mamy tutaj ruch prawostronny na szlakach, biwakowanie jest zabronione, brak koszy na śmieci, zatem wszystkie śmieci, jakie bierzemy, będziemy produkować, zabieramy je do torby i wyrzucamy w pensjonacie, czy też po prostu w koszu poza Parkiem Narodowym. Nie wolno palić ognia, nie wolno palić tytoniu, nie wolno podchodzić do zwierząt, a jeżeli jakieś napotkamy, spokojnie się oddalamy. Nie możemy hałasować, nie można wprowadzać psów na szlak. To jest bardzo istotne, ponieważ dzikie zwierzęta wyczują psa nawet jak nie będzie szczekał i jest to niebezpieczne i dla nas, i dla naszego zwierzaka, tak więc pamiętajmy o tym. Z Palenicy Białczańskiej idziemy czerwonym szlakiem wzdłuż asfaltowej drogi, tak jak widzicie, lub też możemy pojechać fasiągiem, czyli taką bryczką, inaczej mówiąc pojazdem ciągniętym przez konie. Wóz góralski, tak nazywa się w gwarze góralskiej ten pojazd. Fiakr to góral prowadzący fasiąg i przejazd z Palenicy Białczańskiej do Morskiego Oka kosztuje około 50 zł. Idąc szlakiem mamy odejście w prawo na Psią Trawkę albo Rówień Waksmundzki, jednak tym razem tam się nie będziemy udawać. Po drodze mijamy z prawej strony punkt informacyjny z wystawą, gdzie można kupić mapę, pamiątki i różne smakołyki. Wejdźmy do środka, zobaczmy, co tam mamy. Mamy przed punktem informacyjnym mapę, więc możemy się zorientować, co jest dookoła i przy okazji usiąść na ławce, na przykład coś zjeść, czy się czegoś napić. Zajrzyjmy do środka. Smakołyki, różnego rodzaju gadżety, pamiątki, mapy, kubki. Przejdźmy do kolejnego pomieszczenia, gdzie jest wystawa.
Przy okazji warto tutaj zajrzeć, jeżeli będziecie szli w stronę Morskiego Oka lub właśnie do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Idąc dalej czerwonym szlakiem, w końcu dojdziemy do Wodogrzmotów Mickiewicza, za którymi z prawej strony przed polaną przy Wodogrzmotach znajduje się odejście na szlak zielony, którym będziemy podążać w kierunku schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Wodogrzmoty Mickiewicza to wodospady na potoku Roztoka. Warto zawiesić oko na chwilę i posłuchać szumu wody. Zaraz za Wodogrzmotami Mickiewicza skręcamy w prawo w zielony szlak, który skieruje nas do Doliny Pięciu Stawów Polskich. Trasa, którą będziemy szli, którą Wam, mam nadzieję, bardzo dobrze zaprezentuję, jest trochę wymagająca. Jeżeli jesteście osobami, które niezbyt często chodzą po górach, a jeżeli już chodzą, to na przykład na Morskie Oko asfaltową drogą lub bardzo delikatne górki, to ta trasa może być nawet zbyt wymagająca. Jest tutaj sporo podejść, takich jak nawet na samym początku tutaj, czyli kamień za kamieniem, wchodzimy cały czas pod górę i może to być po prostu zbyt trudne. Ale jeżeli chcecie, oczywiście warto spróbować. Nie musicie iść do celu. Jeżeli nie dacie rady, mimo odpoczynku, mimo swoich zapasów, prowiantu, to oczywiście zawsze możecie wrócić. Moim zdaniem buty trekkingowe czy też górskie są po prostu wymagane ze względu na to, że te kamienie, które teraz są suche, bo mamy piękną pogodę, bardzo często są mokre i śliskie, szczególnie gdy troszeczkę popada deszcz. Dlatego też pamiętajcie o tym, aby mieć wygodne obuwie, które już przetestowaliście, które macie już wychodzone, nie nowe prosto ze sklepu, ponieważ możecie obetrzeć sobie swoje stopy. Jak widzicie, sporo kamieni, cały czas chodzimy po kamieniach, więc podeszwa w butach musi być przystosowana do takiej właśnie nawierzchni, bo inaczej obtarte stopy to jest jedna rzecz, a druga rzecz, uszkodzić możemy buty, które nie będą dostosowane właśnie do takich tras, jak tutaj widzicie.
Jak widzicie, trafiliśmy na idealną pogodę. No może też słońce było troszeczkę zbyt mocne, ale pogoda była naprawdę bardzo, bardzo piękna. Malownicze krajobrazy dookoła, przyroda, super. Idąc cały czas szlakiem zielonym, mijamy szałas w Dolinie Roztoki. Bardzo ciekawe miejsce, szczególnie przydatne zimą, kiedy bardzo mamy duży wiatr i dużo śniegu, a trzeba się na przykład schronić. To tu mamy takie miejsce właśnie, które warto zapamiętać, że po drodze jest. Zimą też przechodziłem ten szlak w stronę schroniska w Dolinie Pięciu Stawów i powiem Wam, tu jest tak biało, tak cudownie, że oczywiście kamienie nam kompletnie nie przeszkadzają i ta trasa jest naprawdę bardzo, bardzo malownicza. Jednak samo jej przejście trwa dłużej, ponieważ często się ślizgamy i musimy troszeczkę bardziej uważać, ale jest naprawdę wspaniale, tak więc polecam przejść sobie tą trasę latem, wiosną czy też jesienią, ale także zimą. Tylko pamiętajcie, że w zimie musimy mieć porządne wyposażenie, jeżeli chodzi o picie, jedzenie, czyli herbata, kawa, ciepłe napoje w termosach, no bo zawsze może być okazja, gdzie na przykład pogoda nas lekko może zaskoczyć, a człowiek się szybko wyziębia, tak więc porządne ubranie to podstawa i adidasy raczej powinniśmy zostawić w domu. Idąc dalej zielonym szlakiem w Dolinie Roztoki, docieramy do miejsca, gdzie widzimy taką linę. Ta lina łączy punkt przy schronisku w Dolinie Pięciu Stawów Polskich z takim punktem poniżej, który służy do transportowania różnego rodzaju zaopatrzenia. Idąc dalej dochodzimy do rozdzielenia szlaków, to znaczy dalej możemy iść zielonym szlakiem w kierunku wodospadu Wielka Siklawa albo skręcić w lewo i iść czarnym szlakiem bezpośrednio do schroniska przy Dolinie Pięciu Stawów albo dalej do Morskiego Oka. My idziemy dalej zielonym szlakiem w kierunku Wielkiej Siklawy, czyli największego polskiego wodospadu. Przejdziemy obok niego, a wracać będziemy ze schroniska właśnie tym czarnym szlakiem. On jest dosyć stromy, więc lepiej nim schodzić niż wchodzić, ze względu na to, że ta stromizna jest dosyć męcząca. To, co jest najpiękniejsze tutaj, to oczywiście natura. Bardzo piękne widoki, jeżeli chodzi o Dolinę Roztoki. Jest to po prostu cudowne miejsce i ta wyprawa z Palenicy Białczańskiej do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich jest moim zdaniem naprawdę rewelacyjną przygodą. Tutaj już widzicie, jak spływa woda z wodospadu Wielka Siklawa. I w tym miejscu warto chwileczkę usiąść, odpocząć, ewentualnie troszeczkę dalej. Jak widzicie, widoki są przepiękne.
Przy wodospadzie Wielka Siklawa zwracamy szczególną uwagę na śliskie powierzchnie, po których chodzimy. Woda, która spływa wodospadem, ma wpływ na okoliczne tutaj kamienie, głazy czy też szlak. Dosyć często powoduje ta woda, że są mokre mimo bardzo dobrej pogody. Tutaj oczywiście, gdzie jesteśmy, czyli już troszeczkę wyżej, tutaj ta woda nie ma żadnego wpływu, tu już są suche kamienie, ale poniżej, gdy chcemy zrobić jakieś fajne zdjęcie czy też selfie, zwracamy szczególną uwagę na to właśnie, o czym powiedziałem, czyli na mokre, śliskie kamienie, gdzie możemy się poślizgnąć i zrobić sobie jakąś krzywdę. Jak widzicie, wszystko prezentuje się tutaj bajecznie. Końcówka zielonego szlaku, którym podążamy cały czas w Dolinie Roztoki, jest mocno męcząca. Ta końcówka biegnie lewą stroną wodospadu Siklawa do niebieskiego szlaku i tam zielony szlak już się kończy. Możemy iść w prawo, na przykład na zawrat, ale my będziemy oczywiście szli w lewo niebieskim szlakiem do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Trochę śniegu, jak widzicie, gdzieś przy okazji możemy oczywiście zobaczyć, czy też dotknąć w okolicach wodospadu Wielka Siklawa. Wielka Siklawa to największy polski wodospad na potoku Roztoka. Wodospad spada z progu ściany stawiarskiej, oddzielającej doliny, Dolinę Pięciu Stawów Polskich i Dolinę Roztoki. Trasa, którą możecie oglądać, czyli na początku asfaltową drogą, czerwonym szlakiem, następnie za wodogrzmotami Mickiewicza, zielonym szlakiem Doliną Roztoki. Dochodzimy do przecięcia szlaków zielonego z niebieskim. Ta trasa jest dosyć wymagająca moim zdaniem, szczególnie dla osób, które niezbyt często chodzą po górach. Jeżeli osoby chodzą dosyć często po górach, no to to jest w cudzysłowie małe piwo. To jak już dojdziemy ponad wodospad Wielka Siklawa, to od tego momentu już niemal cały czas będziemy szli na jednym poziomie. Dochodzimy do końca zielonego szlaku, który łączy się tutaj, jak widzicie, ze szlakiem niebieskim, który w prawo biegnie na zawrat, a w lewo do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Dalej można iść potem w kierunku Morskiego Oka. Tak więc na tym skrzyżowaniu nie idziemy w prawo w stronę tutaj zawratu przez mostek, tylko w lewo tutaj będziemy się udawać w stronę schroniska. W tym miejscu oczywiście można też sobie odpocząć.
Jak widzicie, to wszystko naprawdę bardzo ładnie się tutaj prezentuje. Jeżeli ktoś z Was tutaj oczywiście był, dajcie znać w komentarzu, kiedy byliście, może planujecie być. Ja polecam dosłownie wszystkim. Tylko pamiętajcie, dobre wyposażenie, szczególnie chodzi tutaj o buty dostosowane do trekkingu, do górskich wycieczek, to jest podstawa. Następnie oczywiście jakaś herbata, coś do jedzenia i oczywiście jakaś kurtka przeciwwietrzna, bo w niektórych miejscach mocno wieje. No dobrze, zatem idziemy od skrzyżowania zielonego szlaku z niebieskim w lewo, następnie udajemy się przy tutaj Wielkim Stawie Polskim w kierunku stawu przedniego, przy którym znajduje się schronisko w Dolinie Pięciu Stawów. Idąc niebieskim szlakiem mamy sporo miejsc, gdzie można usiąść, odpocząć, ale pamiętajcie o zasadzie, żeby nie śmiecić. Wszystkie papierki, śmieci, cokolwiek Wam zostanie z różnego rodzaju wyciągniętych produktów, jakie będziecie mieli w plecaku, zbieramy i wyrzucamy poza Parkiem Narodowym. Jak widzicie, jesteśmy w tym momencie już 5 minut od schroniska. Budynek, jaki tutaj widzicie, to strażnicówka Tatrzańskiego Parku Narodowego.
To chyba nie tylko ja mam ten problem. Trochę słuszna uwaga. Jako kobieta powinnaś mnie zrozumieć.
Tutaj bardzo ładnie widać w oddali Wielki Staw Polski, a bliżej Przedni Staw, przy którym zlokalizowane jest schronisko w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Za chwileczkę dojdziemy do schroniska i dam Wam dobrą radę. Wchodząc do schroniska, bardzo często widzimy kolejkę ludzi stojących, żeby kupić oczywiście coś do jedzenia. Warto wejść do środka mimo tej kolejki, udać się w prawo, tam jest sala, gdzie oczywiście można usiąść i coś zjeść i tam jest drugie miejsce, gdzie można zamawiać. Można zamówić sobie oczywiście albo jakieś ciastko, albo zupę, albo herbatę, albo inne rzeczy i tam najczęściej nikogo nie ma. Tak jakby nikt nie wiedział, że w tamtym miejscu niemal bez kolejki można coś kupić. Tak więc rozkładamy kolejkę i nie stoimy w tej pierwszej kolejce, tylko wchodzimy do środka prawą stroną przy kolejce, wchodzimy do pomieszczenia i tam kupujemy. Tak więc to taka moja dobra rada dla Was. Wejdźmy zresztą, pokażę Wam całe schronisko, jak to się wszystko prezentuje.
Tutaj mamy, jak widzicie, już kolejkę ludzi i jeżeli ktoś tu jest pierwszy raz, to nawet nie wie, że może wejść do środka i po prawej stronie jest drugie miejsce, gdzie można kupować. Muszę tutaj panią przeprosić. Wszyscy stoją, stoją. Sporo osób stoi i nawet nie wie właśnie, że można sobie tutaj wejść. No to ja wchodzę, zobaczcie, wchodzę, wchodzę, wchodzę. Idę tutaj, następnie na salę w prawo. I tutaj na tej sali na samym końcu jest możliwość kupowania. Płatność kartą jest także obsługiwana. Tutaj można też w spokoju sobie usiąść, odpocząć. Tutaj mamy cennik. Zupa pomidorowa bardzo dobra, polecam. Oczywiście ciepła herbata, jeżeli już nam się skończyła, także godna polecenia. Kuchnia. I tutaj zobaczcie, ludzi nie ma. A tutaj spokojnie można kupować. Tak więc polecam, abyście z tej kolejki wychodzili i przechodzili także do tego drugiego miejsca. Tutaj mamy zwrot naczyń, czyli przynosimy naczynia po zupie czy po innych oczywiście potrawach. W tym miejscu można także wynająć pokój i przenocować, jak to w niemal każdym schronisku. Przejdźmy tutaj przez kolejkę, pokażę Wam teraz, gdzie można podbić swoją książeczkę. Tutaj przechodzimy. Po lewej stronie wynajmujemy pokoje, dokonujemy opłat, kupujemy różne gadżety. Tutaj mamy informacje, cennik, pokój dwuosobowy 90 zł. I odwracając się, tutaj mamy pieczątkę, którą możemy wykorzystać. Proszę bardzo, do książeczki wbita pieczątka. Jest sieć Wi-Fi, jak widzicie, można skorzystać. Są toalety, są prysznice. Wszystko ładnie, czysto, przyjemnie. Różne pamiątki. A tutaj w lewo udajemy się do pokoi, jeżeli oczywiście mamy wynajęte pokoje. To tak po troszeczku Wam pokażę, jak to tutaj się prezentuje. Czysto, ładnie, przyjemnie.
Od razu Wam powiem, że na szlaku zielonym sporo osób przy wodospadzie Wielka Siklawa zawraca albo po prostu nie ma już siły iść dalej, no i wraca po prostu z powrotem już do domu. Bo wejście przy wodospadzie Wielka Siklawa wydaje się być proste, ale jeżeli ktoś nie ma kondycji, nie wziął odpowiednich butów, no to bardzo często jest już dosyć zmęczony i po prostu wraca. Tutaj, jak widzicie, schronisko, zupka pomidorowa. Mnie bardzo smakuje. Herbatka z cytryną, duża. Piękna atmosfera, wspaniała pogoda. Polecam, naprawdę wszystkim Wam polecam przyjechać do Palenicy Białczańskiej, samochód zaparkować na parkingu i udać się do schroniska górskiego PTTK w Dolinie Pięciu Stawów Polskich, 1670 metrów nad poziomem morza. Co ciekawe, tutaj na drugiej tabliczce mamy 1672 metry nad poziomem morza. Chyba dokładniejszy pomiar po prostu był realizowany. Widok ze schroniska na przedni staw w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Ok, czas wracać. Jesteśmy posileni, wszystko spakowane, żadnych śmieci nie zostawiliśmy. Zatem idziemy teraz w kierunku czarnego tutaj szlaku, czyli czarnym szlakiem będziemy schodzić do zielonego szlaku, tam gdzie byliśmy na dole, do Doliny Roztoki. Tutaj widzimy tą linę, którą widzieliśmy też od dołu. Ona jest napięta i tu jest górna taka stacja dla tej liny, a w zasadzie dla tego takiego wagonika na dwóch kołach, który jest wykorzystywany, gdy coś trzeba zwieść lub wwieźć do góry. Idziemy, idziemy czarnym szlakiem i już stąd widać, jak widzicie, Dolinę Roztoki. Dosyć stromo tutaj jest. I uważajcie, jeżeli będziecie robić jakieś selfiki, zdjęcia czy cokolwiek, to tutaj trzeba zwrócić szczególną uwagę, żeby się po prostu nie poślizgnąć, bo niektórzy naprawdę przesadzają, stając, że tak powiem, przy samym spadzie i to jest mocno niebezpieczne.
Jak widzicie, tu już jest dosyć stromo, troszeczkę inaczej niż wejście zielonym szlakiem do niebieskiego, ale za to jest znacznie krócej i szybciej. Jeżeli mamy deszczowy dzień, a nie mamy zbyt dobrych butów, to polecam jednak wrócić tak samo, jak żeśmy tutaj weszli. Jeżeli mamy dobre buty, to spokojnie schodząc możemy zaoszczędzić sporo czasu i czarnym szlakiem zejdziemy szybciej do zielonego, a następnie po prostu wracamy. Inną opcją jest na przykład od schroniska pójść tym czarnym szlakiem, tak jak teraz widzicie, a następnie do góry, tutaj w prawo, w kierunku Morskiego Oka. Jednak to jest około 1,5-2 godziny do Morskiego Oka, a następnie by trzeba było jeszcze schodzić tą asfaltową drogą. Zatem jeżeli ktoś chce, to oczywiście polecam, to też jest bardzo ciekawa opcja, kiedyś już ją raz zaliczyłem, ale trzeba uwzględnić oczywiście czas, tak żeby nie chodzić po zmroku, bo to jest już niebezpieczne. Tak więc jeżeli do Palenicy Białczańskiej przyjedziecie samochodem na przykład do godziny 7 czy też 8 maksymalnie, to bez problemu dojdziecie do schroniska, bez problemu wrócicie i nadal będzie jeszcze jasno. Tak więc nawet jeżeli będziecie z dziećmi, ale oczywiście nie dziećmi typu 1-2 latka, no chyba że będziecie je oczywiście nosić w specjalnym nosidełku. Jak widzicie, czarny szlak, mocno tutaj stromy, mamy fajnie sucho, ładną pogodę, więc to wszystko wygląda tu naprawdę bardzo w porządku. Ale gdy mamy deszczową pogodę, czy też zimę, no to jest tutaj już mniej bezpiecznie. Po prostu jest ślisko. Przy okazji dam Wam teraz taką dobrą radę. Jeżeli będziecie chcieli zrobić tą trasę, którą Wam pokazałem, czyli do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów, albo na przykład tylko i wyłącznie do Morskiego Oka, to samochodem przyjedźcie do godziny 8 maksymalnie do Polanicy Białczańskiej na parking Morskie Oko. Jeżeli przyjedziecie później, bardzo prawdopodobne, że parking będzie już pełny i niestety nie będzie możliwości nawet wjechać na drogę od ronda w Łysej Polanie do właśnie parkingu Palenica Białczańska, ponieważ służby porządkowe, parkingowe będą blokować wjazd, ponieważ nie ma miejsc. Zatem będzie trzeba zaparkować samochód w Łysej Polanie na parkingu, a jeżeli tam nie będzie miejsc, to wszędzie dookoła mamy zakazy zatrzymywania się na wszystkich poboczach. Za mostkiem po stronie słowackiej także są zakazy, a parkingi są najczęściej już pełne. Tak więc zawsze ryzykujemy mandat No i myślę, że lepiej już ewentualnie ryzykować po stronie polskiej, stając gdzieś na poboczu. A jeżeli już nawet ryzykujecie, to pamiętajcie o tym, aby zostawić samochód w taki sposób, aby ani trochę, ani kawałek obrysu samochodu nie wystawał na drogę, ponieważ autobusy, ciężarówki, samochody chcą bezpiecznie jeździć. Jeżeli ktoś zostawia samochód i wystaje kawałek samochodu na drogę, no to może się liczyć już raczej na pewno na to, że dostanie się po prostu mandat albo ewentualnie ktoś nam porysuje samochód. Zatem dbajmy o to, żeby po prostu samochód był poza drogą, żeby inni uczestnicy ruchu drogowego mieli komfortową możliwość przejazdu. No i co? Kończymy. Jesteśmy w Palenicy Białczańskiej przy parkingu. Trasa cała około 6 do 8 godzin. Nam zajęła 8 godzin, ale bardzo przyjemne 8 godzin i jak widzicie przyszliśmy i nadal jest jasno i można spokojnie wracać do domu, ewentualnie do pensjonatu, hotelu, zależy czy się zatrzymaliśmy gdzieś w okolicy. Dziękuję Wam za uwagę, napiszcie w komentarzu, czy tu byliście. Cześć i pozdrawiam!